Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam mój zestaw do różnego rodzaju łączeń od Wolfcrafta. Jak dobrze wiecie, Wolfcraft jest to marka, która właśnie słynie z takich przyrządów, zestawów do różnych łączeń, czy to łączenia kołkowe, czy to łączenia kieszeniowe i tym podobne, do prowadnic do wiercenia i tym podobnych. Naprawdę fajne zestawy i akcesoria posiada. I dziś ja tak w skrócie chciałem Wam pokazać moje zestawy, które posiadam i poszczególnie omówić, do czego służą, a w innym odcinku troszeczkę teorii, czyli pokazać Wam od podstaw, jak danego narzędzia użyć i tak dalej, i tak dalej. Ponieważ w jednym filmiku się nie zmieszczę, więc postanowiłem podzielić to na dwa etapy. Jak widzicie, ja tutaj swój zestaw mam w jednym organizerze. Jest to akurat organizer od Ketera z serii Connect. Dzięki temu mam wszystko w jednej skrzyni zagospodarowane. Na górę zarzucam ewentualnie jeszcze jedną skrzynię z wkrętarkami i mogę jechać śmiało na jakiś montaż. Nie ma problemu, żebym czegoś nie miał. Dlatego moim zdaniem, jeżeli mamy taki właśnie asortyment przeznaczony do jednego zestawu, to warto mieć wszystko w jednym, a nie porozwalane w kilku skrzyniach. Tak jak ja mam tutaj nawet podpisane zestaw do różnych łączeń Wolfcraft. Zobaczcie. Mam podpisane, więc nie da się tego pomylić. Tutaj mam wszystko. Wiem, że jak biorę ten organizer, tą skrzynię, to po prostu nie ma, że czegoś nie mam. Więc naprawdę spoko. Dobra, przejdźmy do szczegółów. Otwieramy organizer. Zobaczcie, mam tutaj podzielony już organizer na dwie części. Z jednej strony mam kubełki, z drugiej strony mam właśnie narzędzia. Oczywiście w kubełkach mam kołki, różne tam lamelki i tak dalej, ale to za chwilę Wam wszystko wytłumaczę. A z drugiej strony mam wszystko ładnie w piance zagospodarowane. Dzięki temu nic nam nie lata, nawet po zamknięciu i po niesieniu skrzynki w pionie nie ma problemu, żeby to po prostu coś tam się wysypało, czy tam wyskoczyło, więc naprawdę spoko. Dobra, jedziemy z tematem. Od podstawowego narzędzia. Przyrząd do łączeń kołkowych.
Jest to przyrząd do łączeń kołkowych, standardowy. Mamy tutaj trzy rodzaje kołków, które możemy używać. Jest to 6, 10 i 8. Jest to bardzo przydatny przyrząd do różnego zastosowania łączenia płyty z płytą, kołkowania półek itd., itd. Kto jest w temacie, wie, o co chodzi. Ja dzisiaj króciutko nie będę tutaj się po prostu rozwijał, bo też zależy mi, żeby ten króciutki filmik był, a żeby tu było wszystko powiedziane. Do tego zestawu oczywiście musi być wiertło z ogranicznikiem. Wiertło oczywiście w zależności jakich kołków używamy. Ja po większości używam 8 i 10 i do tego mam jeszcze tak zwany ogranicznik głębokości, który montujemy podczas po prostu ustawiania głębokości danego po prostu elementu, w którym montujemy kołek. Dziś króciutko na temat, to jest bardzo świetny przyrząd. Możemy kupić taki przyrząd też w zestawach, więc naprawdę spoko. Możemy tutaj kołkować w ten sposób, możemy tak, no to jest naprawdę świetny patent, jeżeli ktoś potrzebuje połączyć dany element na kołki na szybkiego. To jest naprawdę spoko. Do tego elementu są jeszcze tak zwane, już wyciągam, prowadniczki do odbijania. Wyglądają one tak, są takie pchełeczki, które to są znaczniki pod kołki bardziej. Wyglądają tak, jak widzicie, mają takie czubki. Dzięki temu, jak wywiercimy sobie dziury już pod pierwsze kołki i chcemy na przykład odbić go, żeby to było w tym samym miejscu, to po prostu takie kołeczki, te znaczniki wkładamy w te dziureczki, przykładamy do drugiego elementu, delikatnie odciskamy i zostają nam właśnie punkty dzięki właśnie tym dzióbkom i wtedy wiercimy i mamy łączenie idealne. To też jest spoko, to też oczywiście jest z Wolfcrafta. Kolejnym patentem, narzędziem fajnym, który posiadam, jest prowadnica do wiercenia. Prowadnica do wiercenia, naprawdę świetna sprawa. Mamy tutaj 5 rodzajów wierteł. Oczywiście wiertła są w zestawie, wiertła są uniwersalne. Tutaj mamy wiertełka uniwersalne. Dzięki temu tutaj podczas włożenia wiertła automatycznie wiertło ma pozycję taką ustawioną, że po prostu nam nie ma takiej opcji, żeby to wiertło gdzieś w drugą stronę nam po prostu gdzieś pod kątem szło. Dzięki właśnie tutaj tulejki są. One są dość, dość szerokie, ze 3 cm. Więc podczas wiercenia nie ma problemu, żeby gdzieś tam wiertło nam skosiło, zwichrowało, ponieważ jak przyłożymy do danego elementa, mamy tutaj zachowany właśnie idealną płaszczyznę. Co jeszcze fajnego jest w tej prowadnicy? Mamy możliwość wiercenia na rurach. Czyli zaczepiamy na rurę, nie ma z tym problemu, żeby gdzieś tam to wiertło nam latało, gdzieś tam nam ucieka. Dzięki właśnie tutaj tym rowkom możemy założyć na rurę, dzięki temu będzie nam wszystko fajnie, to wiercenie będzie jak najbardziej idealne, więc naprawdę spoko również naprawdę sprzęcik. Kolejnym elementem, który posiadam, jest to zestaw taki do łączeń kieszeniowych. Wygląda to tak. Do tego zestawu mamy również wiertło, które wygląda tak. Wiertło tutaj sobie regulujemy wszystko, ale o tym, tak jak mówiłem, wspomnę Wam w filmiku prezentującym dany produkt w praktyce. I co nam to daje ten zestawik? Dzięki łączeniom niewidocznym, potem możemy to zaślepić takimi lamelkami, które są w zestawie. I możemy, przypuśćmy, skręcić płytę z płytą, na przykład robić półkę. Od spodu wiercimy właśnie tym przyrządem, wkręcamy wkręta i zestaw jeszcze ma, w zestawie jeszcze jest właśnie do tego długi bit. I potem na końcu zaślepiamy na przykład w półkach sosnowych i dzięki temu tego łączenia nie widzimy później, ponieważ łączenie jest niewidoczne, a naprawdę trwałe, ponieważ wiercimy pod kątem w danym elemencie. Oczywiście wszystko ustawiamy do odpowiedniej grubości i tak dalej, i tak dalej, ale tak jak mówiłem, o tym wspomnę kiedy indziej. To jest naprawdę również świetny przyrząd. Kolejnym świetnym przyrządem jest również kątownik od Wolfcrafta. Jest to naprawdę świetny sprzęcik. Ja używam go głównie do zacinania paneli. Służy to do Odzwierciedlania danego kąta, czy to wewnątrz, czy z zewnątrz, więc naprawdę świetna sprawa. Tutaj mamy magnes również wbudowany, więc też jest spoko. Mamy tutaj tak zwane takie ograniczniki, że możemy to, przypuśćmy, założyć sobie za panel. Patrzcie, bo to wystaje. Możemy to schować z jednej i z drugiej strony i na spokojnie po prostu to ładnie odzwierciedlić i odrysować na danym elemencie, który przypuśćmy odbijamy. W moim przypadku jest to na panelach. Mamy oczywiście tutaj skalówkę dokładną w centymetrach, więc też spoko. Mamy tutaj 16 centymetrów długości maksymalnej z jednej strony, czyli pyk, mamy 16 centymetrów i tu mamy 16, co nam daje 32 centymetry całości, więc tak to wygląda kawałek kątowniczka. Oczywiście od góry wszystko jest na zacisku, już nam się nie roztworzy, więc przykładamy, rysujemy, oznaczamy, ściskamy i już mamy wzór gotowy do odrysowania, więc naprawdę spoko. Mam tutaj jeszcze kątownik uniwersalny od Wolfcrafta, lecz w tym odcinku na ten temat nie będziemy mówić, ponieważ planuję osobny filmik o kątownikach. Mam jeszcze fajny gadżet od Wolfcrafta, który mi służy najdłużej, bo już ładnych parę lat. Jest to taka przedłużka z ogranicznikiem głębokości. Możemy ją zastosowywać do wszelakich zastosowań. Możemy to używać do karton gipsów, możemy to do płyt na przykład MDF czy wiórowych, gdzie nie chcemy przykręcić tego po prostu wkręta, żeby za głęboko nie wszedł, więc takim sposobem możemy śmiało to fajnie kontrolować. Tutaj jest wszystko regulowane na dwóch gwintach. Jak widzicie, mamy tutaj na gwincie, regulujemy odpowiednio wysokość, głębokość i możemy śmiało, ładnie dopasowywać do danego podłoża. Jest to naprawdę bardzo świetny sprzęt. Jedyną małą wadą, jaką zauważyłem, że mamy tutaj tworzywo, które no niestety z czasem użytkowania po prostu się wyciera i trzeba brać pod uwagę, że kiedyś może tej regulacji zabraknąć. I tyle. No póki co jeszcze jest, już tam parę milimetrów się zeszlifowało, jak widzicie, nie widzicie, zeszlifowało się parę milimetrów już, ale jeszcze ta regulacja jest, więc póki co działa, więc naprawdę świetna sprawa. Tutaj się nic nie zacina, nic nie przycina i tym podobne. Też ok.
Co mam jeszcze miałem pokazać? Do zestawów mamy standardowo, jeżeli ktoś kupi w zestawach, mamy tutaj standardowo wkręty różnego rodzaju, jeżeli chodzi o długość, jeżeli chodzi o zestaw do łączeń kieszeniowych. Mamy oczywiście od Wolfcrafta kołki, możemy kupić szóstki, ósemki czy dziesiątki, nie ma z tym problemu. Tak jak mówiłem, możemy takie zaślepki, lamelki skośne dokupić również do zestawu. Mamy ograniczniki do Wolfcrafta, do wierteł i tym podobne. Tyle. Co tu dużo gadać, no. Tak się prezentuje mój zestaw od Wolfcrafta. Tak jak mówiłem, przyjdzie czas na praktykę. Zobaczycie poszczególne narzędzie w boju, jak to wygląda. Ja wytłumaczę od podstaw, co robić po kolei, jak robić prawidłowo, żeby ten efekt był jak najlepszy. Komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się, do następnego. Cześć!